W hip thrustach można używać dość dużego ciężaru, dlatego przy jego założeniu warto poprosić o pomoc partnera. Kolejną metodą progresji oprócz dołożenia ciężaru jest założenie gumy oporowej, także jeżeli masz taką możliwość, jeśli posiadasz gumę, to warto również oprócz hantli dołożyć taką gumę. Jest to najlepsze rozwiązanie dla osób, które mają już dość dużo siły i są w stanie wykonywać hip thrusty z dużym obciążeniem. Natomiast jeśli nie jesteś w stanie wykonać hip thrustów, bo na przykład nie masz się o co oprzeć, no to możesz zastosować regresję tego ćwiczenia, czyli glute bridge, wypychanie bioder z podłogi. Jest to po prostu łatwiejsza wersja hip thrustów.